Zablokowali ją w kącie.
No niestety.
Kurwy. Dobra.
Będzie na grupowo, nie? O kurwa. <laughs> Co tu się odpierdala, kurwa?
Nie wiem, nie ogarniam tego bynajmniej tego, co tutaj wrócił teraz. Bo tamten poprzedni był łatwiejszy do ogarnięcia, a ten to ja nie wiem. No i to gdzieś lata.
Co? <laughs> Jakim cudem to... Niemożliwe, nie? To jest kurwa... Coś tu nie gra, nie? Jakie to dostałem, kurwa? No teraz ta gra w średnich detalach to tak nawet wygląda, kurwa, nie? On pójdzie szafki sprawdzić. <laughs> Bo ja... <laughs> Dlaczego ja tu paletę znowu widzę? Widziałem tu paletę, a tu nie ma palety. O chuj tu chodzi. No nie ma palety. A ja widzę paletę. Bugowany glitch. O, ho, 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 o kurwa. Ale idą na mnie wariaci. Wow! Wow! Co? Co? Pa. Ło! No zabawa nawet jest, nie? Din, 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 din. O kurwa. On mnie leczy przez Bluetooth.
Zawołał starszego brata o pomoc.
On mnie leczy przez Bluetooth, kurwa. Ja pierdolę, man. Wbiję na live'a.
Nie, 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 to po 19, 20 świeta, kurwa. O kurwa, mam Windowsy.
Slinger i Hunters. Za kurwa połączenie. Późne, oni się wszyscy chowają, kurwa, na kucaka.
Ja szukam innego gena, bo...
Oż kurwa, co to się stało? Kurwa, kłopoty Najmana, nie? Ależ awantura. Ja, drugi raz 360, ja pierdolę. I jeszcze nie trafił. Jebany. Ło kurwa, drugi przyszedł. A! Kurwa. To się... Co jest, kurwa, ty? Oni mnie nie potrafią jebnąć, nie? Ja pierdolę, ty. O kurwa! Aha. O kurwa. Jezu, jeszcze nie trafił. Kurwa, ale się tu pobawimy. Pierdolę, dwóch jest na mnie, mam przejebane. Dwóch było i dwóch <laughs> mnie kurwa zgubiło. No way. Ten tryb to jest... Dzięki, Tomek, za polubienia. <laughs>